No dobra, już wstałam. Dobra, niech Anna jeszcze chwilę pośpi. Idę umyć ręce. Ale może na początku umyję zęby. Teraz umyję ręce. A jednak jeszcze nie umyję, bo jeszcze... A lepiej umyję ręce, kiedy zrobię siku. Posiku. Dobra, zaraz przyjedzie winda. I już przyjechała winda. Dobra, już zjeżdżamy. Okej, niech. Dobra, otwieram te drzwi. I dobra, wychodzę. Zamknę te drzwi. Pewnie Anna się jak zawsze zdziwi, że już mnie nie ma w łóżku. No dobra. Idę przygotować śniadanie.